Siemaneczko, z tej strony Kaszu. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po takiej dość przerwie, no tygodniowa przerwa, tak jak u mnie zazwyczaj raz na tydzień, dwa razy na tydzień filmik. W tym tygodniu pojawił się odcinek ten z W9, z W7 oraz jakaś tam CSGO Strong czy coś takiego. Jeden z moich widzów pytał się, jak zrobić efekt zamazania, czyli potocznie mówiąc efekt blur. Już śpieszę z pomocą. Otwieram sobie Camtasię. Pokażę to na przykładzie Camtasii. Importujemy jakiś plik, tak. Ja tu zaimportuję na przykład jakiś tam film, to jest bodajże W9, jakiś tam odcinek. No i przerzucamy go na wahacz czasu, przesuwamy i potrzebujemy dwa tracki. Ja tu ogólnie to ściszę dźwięk. Potrzebujemy trzy, jeżeli macie już dźwięk, to potrzebujemy jeden więcej track niż powinniśmy. Ogólnie, czyli dodajmy track trzeci i wchodzimy w callouts. Tutaj rozsuwamy ekran na całą szerokość, jaką mamy tutaj naszej obramówki. No i klikamy Add Callouts i pewnie zastanawiacie się, jak to zrobić, czemu Add Callouts i tak dalej. Klikamy tutaj na tą strzałeczkę, nie tą do góry, nie na dół, tylko tą taką na dół z kreską nad sobą. I klikamy, mamy tutaj Special i klikamy efekt blur, czyli właśnie to rozmazanie. Można to zastąpić jak z efektem Pixelate, który rozpikselizowuje ekran.
Say what?
Ale myślę, że blur jest o wiele, wiele lepszy i przyjemniejszy dla oka. Rozciągamy go na cały ekran. I w sumie to tyle. To nie ma żadnych większych rzeczy, żeby tutaj tłumaczyć. Także proste, a przydatny efekt blur, którym właśnie można zamazać, to można napisać, nie wiem, i dobijcie 15 osób w górę, czy tam dalej. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie takie poradniki do Camtasii, czy coś tam, jak nagrywać, jak tam zacząć nagrywać, w czym montować i jak nagrywać, no to zostawcie, tak myślę, że z 5 łapek w górę. No to taki nietypowy odcinek, więc może dajmy mniejszy próg łapek. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć, bye.